Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, trzysta trzydziestym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak z problemami w pracy zdalnej radzą sobie Japończycy. Japończycy od, jako naród od wielu lat, przynajmniej mi, kojarzyli się także z tym, że występowały tam przypadki śmierci z powodu przepracowania, czyli karoshi. No i w poszukiwaniach tematów i zagadnień dotyczących pracy zdalnej postanowiłem w końcu zajrzeć do Japonii i znalazłem taki poradnik, jak sobie Japończycy radzą właśnie z problemami w pracy zdalnej, w jaki sposób podchodzą do tych zagadnień, tak żeby im się pracowało łatwiej. Te tematy zostały zgrupowane w trzy obszary i pierwszym z tych obszarów to jest budowanie powiązań, budowanie relacji i efektywnej komunikacji w pracy. Japońscy specjaliści doradzają, żeby tworzyć wirtualne więzi ze swoimi współpracownikami. Zawsze rozpoczynajcie telekonferencję poprzez krótkiego small talka na temat tego, co się zdarzyło w życiu u swoich, u, u waszych współpracowników. Jeżeli uważacie, to możecie również takiego small talka zrobić na końcu każdej waszej Skype'o konferencji czy Zoomo konferencji. W ten sposób zrozumiecie i zapamiętacie, że po drugiej stronie ekranu jest człowiek taki sam jak wy, ze swoimi problemami i ze swoimi osiągnięciami. Po drugie, jeżeli możecie, idźcie na szkolenie z efektywnej komunikacji, ale na takie szkolenie, które, które skupia się na tym, żeby komunikaty były jak najbardziej przejrzyste, jak najbardziej bezpośrednie oraz żeby były związane z odpowiednią dozą empatii. A jeżeli na samym końcu mimo wszystko ta komunikacja nie będzie wyglądała idealnie i będziecie mieli z nią jakieś problemy, to porozmawiajcie ze swoim zaufanym współpracownikiem czy przyjacielem lub idźcie do terapeuty, psychologa, psychiatry czy innego człowieka, który pomoże wam w kwestiach właśnie takich mentalnych, po to, żeby wymyśleć wspólnie, opracować i wdrożyć jakieś podejście związane z właśnie z rozwiązaniem tego problemu komunikacyjnego, albo żeby opracować odpowiednie strategie radzenia sobie ze stresem w trakcie tej komunikacji. Drugi obszar, na który zwracają nasi japońscy koledzy, to jest ciało. Powinniśmy o to ciało nasze zadbać. Przede wszystkim pracujemy cały czas przy komputerze, to zróbmy sobie przerwy i dajmy sobie czas na odsapnięcie i po prostu niech nasze oczy od-, odpoczną od tego monitora komputerowego. Róbmy tak co najmniej raz na dwadzieścia minut.
Jeżeli to jest możliwe, powinniśmy pójść na spacer i porozciągać się w trakcie tego spaceru, tak jak to tylko możliwe. Oczywiście możemy to zrobić na zewnątrz, możemy to zrobić wewnątrz mieszkania czy wewnątrz domu. Możemy to zrobić przy naszej ulubionej muzyce, możemy mm, odpuścić sobie całkowicie inne bodźce i po prostu skupić się na spacerze. W ten sposób nasze ciało odwdzięczy nam się tym, że nie będzie zmęczone i my nie będziemy zmęczeni na koniec dnia naszej pracy. I trzeci obszar, o którym mówią Japończycy, to że nie należy zaniedbać relacji w domu i należy poszukiwać pomocy, jeżeli jej potrzebujemy, wśród naszych bliskich. Rozmawiajmy o tym, jak wyglądają nasze rutyny. Kto kiedy pracuje, kto kiedy wychodzi z domu, kto się zajmuje dziećmi, kto, kto gotuje obiad. Warto być może wdrożyć współdzielone kalendarze, tak żeby wszyscy domownicy widzieli, kto kiedy ma czas. Po drugie, wyrażajcie wdzięczność, wyrażajcie docenienie. Doceniajmy to, że ludzie coś robią, bo nawet zrobienie prostego prania w trakcie przerwy na, w pracy, w trakcie pracy zdalnej, powinno zostać dostrzeżone, bo oczywiście ludzie teoretycznie powinni to wszystko robić w domu, ale z drugiej strony warto właśnie docenić to, że ktoś pamiętał o czymś domowym w trakcie swojej pracy zawodowej. I po trzecie i ostatnie, dajcie znać innym osobom, że być może jesteście jakimś zachowaniem zmęczeni bądź sfrustrowani. Używajcie takich określeń ja myślę, ja nie dostrzegam, ja zauważam, bo wtedy będziecie mogli też opisać to, jak wy się czujecie. Opiszcie też na przykład, jakich zachowań wy oczekujecie od drugiej strony. W ten sposób to życie, ta praca i to wspólne mieszkanie nie będzie nas męczyło, nie będzie nam przeszkadzało, a będzie nam się żyło wszystkim lepiej. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.